No cześć, dzisiaj robimy taki odcineczek ze śmiesznych zwierzaczków. No, kotek ma dobre nerwy, widać. Liże wodę jak nie wiem, jakby, nie wiem. O, tu mamy klasyczny ryjko, ryjko zabieracz. Zabiera wszystko, co chce do swojej bazy i ryj, ryjem. Hm. Ciekawe. Hmm. Co tu się...
Oh,
Kiedyś to był taki śnieg, teraz to, jest, to już nigdy chyba nie będzie.
oh my
O, jakiś sar. Hog Rider tylko na sarnie. Będzie Sarna Rider. Kot chce jeszcze... O, to jest prawdziwa sarna. Nie tam, to jest prawdziwa sarnka. Zimowa sarna. No. Czemu stoisz? Skakaj. Co ten kot robi? Chyba nie chce nabrudzić idź do swojego domu, bo nie chce mu się sprzątać, albo właściciel mu tak kazał, bo inaczej ej, będzie musiał spać na dworze. Chociaż nie wiem, gdzie śpią koty, bo nie mam kota. A ten... A ten... A... Nie wiem, czy ta rasa się nazywała Shiba Inu? Nie. Nie Shiba Inu. O, tu mamy hot doga. Kot to parówka, a to są dwie bułki.
god. Right.
Tak, tak. To są dwie bułeczki. O, teraz mamy trzy bułki. O, kot obchodzi święta. Kocie, zejdź stąd. No i nie ma choinki. O, tu mamy... Te koty widać lubią się bardzo, więc się trzymają za ogony. No, tu mamy... Tu mamy kota. Okej.
And that's why you don't want outside. Where are you going?
Jest jakiś kot.
<laughs> Where are you going? Wait.
No, no jest kot.
<laughs>
No. O. Patrzcie.
Oh.
Patrzcie. O. Teraz pytanie, gdzie jest kot? Najcięższe wyzwanie w życiu. O, dobra. Ej, takiego kluczaka też mam.
Look at this distinguished gentleman.
Widać, piesek inspiruje się swoim dziadkiem, bo też czyta gazety z okularami.
Look at the way he is sitting. Yes, very distinguished. Mm-hmm, I see, I see.
Mhm. O, salto, tylko w edycji jakiegoś psa. No, teraz obracają się. To nie byłem ja wcale. Kot ninja z pudełkiem na łbie.
Ó a cagada que você vai fazer.
Co ten kot?
Meu Jesus Cristo.
Most! Koci most! To jest koci most. Co teraz spadnie? Koty mają na szczęście dziewięć żyć i zawsze spadają na cztery łapy. Widać, ten nie jest kotem. A ten, co utknął, laserek chciał utknąć. Co te koty robią? O, a... Mm. O, kitty is back cheeseburger. Dobra, tu mamy gości z jakimś piwem chyba, nie wiem. Kot. Czemu to jest kot? Haro, gdzie jest człowiek? Czemu to jest kot? No, okej. No. Te, pies widać też jest na odjecha-, jest odjechany. Jest odjechany. Piesek, piesek uwielbia zimie, zimę. Typowe wejście z psem. Ten lis się zachowuje jak jakiś, nie wiem, alfa sigma wilk. A te psy jeszcze lepiej, jak alfa super sigma wilk. No. <laughs> Co ten pies robi? Co? Ty masz kubeczek. Też chcę kubeczek. Jak pewnie taki myśli ten pies. O. Typowy pies, gdy ma dostać jedzenie. Właściwy mops. Zrobi wszystko, żeby dostać ać kebaba. Mopsy robią wszystko, żeby dostać kebaba, jak każdy wie. Wszystko. No, zaraz. Czemu, czemu ten pies ma, czemu ten pies ma taki duży pyszczek? Znaczy nie pyszczek. Jak on to w ogóle mieści? A ten co? <laughs> Czemu on podniósł poduszkę?
Oh my God.
Dlaczego? No kurde. A ten współczuje właścicielowi domu. Ta, to jest, nie, to jest, to jest kameleon czy jaszczurka? To jest jaszczurka, wiem, ale to.
Mamy kiełbasę, kiełbasę, parówkę i kiełbasę. Mops! Hit sezonu! Hit sezonu, mops! Hit kanału! Hit kanału! Okej, okej. Mops. <laughs> Ten co? Chyba to jest kot ninja. To jest kot ninja. Ten tak samo. Czemu on... To jest pies, to jest pies ninja, a nie kot, kurde. Czemu to jest w ogóle pierwszy raz na to zwróciłem uwagę, był napis TikTok, a był chyba nazwa. O, kot pianino. Kot pianino. Widać jak ten mem z kotem na pianinie. A ten pies to co? O, chihuahua. Najbardziej agresywny pies na świecie. Co ten chihuahua? To... Czemu on się tak zniżył? Czemu on tak zrobił? Dobra. Czemu on tak zrobił? O, sarna. Czemu to sarna ją goni? Kurde, jakiś... Jakiś powiadomienie z YouTube. Nie, bo to tylko zmienia część. Się reklamy. Co ty zrobił? Widać, drugi kotek jest bardziej inteligentny. Inteligentny, kurde.
This little fucking mouse.
Okej, to mnie... Czemu on ma taki języczek? Dlaczego akurat mini? Mógłby większy. Te koty są takie niezrozumiałe dla świata.
Do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do.
To jest woda? Nie, to nie jest woda. To jest śmietana chyba, tak, śmietana, też co tak robiłem. Kot aso... Kot assassin. No, kot assassinek. Kot asasinek w sklepie fo... Tym Coxcraft. O, wskoczył do śniegu. Dobrze, tu już kończymy naszą przygodę. Jeszcze dzisiaj zrobię shortsa i pa! Pa!